Czy wiesz, dlaczego jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich polityków, Grzegorz Braun, nosi czarną opaskę na oku? To nie jest element stylu ani przypadek. To poważny problem zdrowotny, który może zakończyć się utratą wzroku. A dziś przyjrzymy się temu bliżej, bo temat dotyczy nie tylko jego, ale także tysięcy Polaków. Grzegorz Braun, europoseł i lider Konfederacji Korony Polskiej, niedawno ujawnił, że cierpi na odwarstwienie siatkówki oka. To schorzenie pojawiło się nagle i zmusiło go do operacji. Niestety zabieg nie przyniósł oczekiwanych rezultatów. Polityk mówi wprost, musi się oswoić z możliwością, że lewe oko przestanie widzieć. Odwarstwienie siatkówki to poważna choroba. Polega na tym, że cienka warstwa wewnątrz oka, odpowiedzialna za odbieranie obrazu, odkleja się od reszty. Bez szybkiej interwencji lekarskiej grozi to całkowitą utratą wzroku. Szacuje się, że w Polsce co roku kilka tysięcy osób zmaga się z tym problemem. Co ważne, choroba może pojawić się bez wyraźnych objawów, a pierwsze sygnały to błyski, mroczki czy nagłe pogorszenie ostrości widzenia. Braun podszedł do tematu z dystansem i humorem, żartując, że oczko się odkleiło jak ekran. Jednak konsekwencje są poważne. Wspomina, że największym utrudnieniem jest wolniejsze czytanie, bo na dwoje oczu zawsze czyta się szybciej. Dlaczego to ważne dla zwykłego widza? Bo odwarstwienie siatkówki nie dotyczy tylko polityków czy osób starszych. Ryzyko rośnie u osób po 40, u cukrzyków, a także u ludzi z wadami wzroku, szczególnie krótkowzrocznością. Operacja jest jedyną szansą na uratowanie oka, ale nawet ona nie zawsze przynosi pełny sukces. Statystyki mówią, że odwarstwienie siatkówki może dotknąć 1 na 10 tysięcy osób rocznie, a ryzyko nawrotu jest wysokie. Patrząc z perspektywy Polaka, to wydarzenie pokazuje nam, jak kruche jest zdrowie i jak nagle może się zmienić nasze życie. Braun, mimo że jest osobą publiczną, doświadcza problemów, które mogą spotkać każdego z nas. Z jednej strony to lekcja pokory, a z drugiej przypomnienie, że regularne badania wzroku są konieczne. Historia Grzegorza Brauna uświadamia, że choroby oczu to nie błahostka. Jeśli zauważysz u siebie niepokojące objawy, takie jak błyski, mroczki czy nagłe pogorszenie widzenia, nie czekaj. Zgłoś się do lekarza, bo szybka reakcja może uratować wzrok. A jeśli chcesz być na bieżąco z ważnymi i ciekawymi tematami, zostaw subskrypcję, i kanał, kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów.
Zasubskrybuj kliknij dzwonek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów.